Dzisiaj w mojej kuchni będę przygotowywała śledzia pod pierzynką na jutrzejszą Wigilię dla mojego seniora i dla rodziny, przez którą zostałam zaproszona. Takie polskie danie, żeby spróbowali naszego polskiego, tradycyjnego śledzia pod pierzynką. Dwie miseczki są przygotowane. Śledzie, Matias, jajeczka ugotowane, ziemniaki ugotowane, marchewka, dwa majonezy, sól, pieprz i naturalny jogurt. Teraz sałatki ciąg dalszy. Czyli tak, matiasy mamy pokrojone, buraczki utarłam, ziemniaczki są utarte, jajka są utarte, marchewka jest utarta i mamy majonez. Rozrobiłam majonez, bardzo lubię ten majonez Apfel. I troszeczkę doliłam, to jest też mój ulubiony jogurt naturalny. I jest po prostu przepyszny, nie jest taki tłusty, ale jest bardzo dobry ten majonez do przekładania. I teraz będę robiła już sałatkę. To ziemniaczki też są i są buraczki, tylko zastanawiam się, jak je zrobić. Rotę betę kupiłam w Rewe. To są takie 4 już gotowe buraczki. Teraz je zobaczę, ile wygląda te 4 i jaka to jest wielkość, czy jeszcze troszeczkę więcej do tej sałatki, czy wystarczą te 4 buraczki do tych 3 miseczek. I proszę, 3 sałatki gotowe. Wszystko na jutro przygotowane. Jeszcze teraz będę pakowała prezenty. Pokażę Wam, jak te prezenty zapakowałam. Dlatego myślę, że sałatki będą smaczne. Nie wiem. Zobaczymy, co powiedzą goście. Smacznego! Jeszcze coś chciałam powiedzieć na temat mojej sałatki śledziowej, którą robiłam na Wigilię. Więc co zrobiłabym inaczej? Przede wszystkim dałabym mniej buraczków. Bardzo dobrze by mi odsączyła. Odsączyłabym też tego Matiasa troszkę lepiej i nie mieszałabym majonezu z jogurtem. Jednak troszeczkę na drugi dzień była ta sałatka troszeczkę taka jakby mokra. Bardzo dobra w smaku, po wymieszaniu naprawdę wspaniała, pyszna. Tylko że właśnie sugerowałam się tym przepisami z internetu, że z majonezem, że majonez wymieszać z jogurtem, w ogóle jogurt grecki zamiast majonezu, tylko popieprzyć, posolić. Nie, absolutnie. Potem jest woda. Nie ma smaku. Majonez jednak ma taki specyficzny smak, jest wspaniale doprawiony. I tak jak dajemy do sałatki jarzynowej majonez, to tak samo tutaj majonez, ale mniejszą ilość, a najwyżej tam łyżka tego jogurtu, jeżeli już chcemy, żeby była taka chuda.
A troszkę popieprzyć, posolić i przede wszystkim mniej tych buraków. Niemcy za bardzo nie przepadają za buraczkami, tak jak my Polacy. Na przykład ja kocham barszczyk czerwony, kocham buraczki we wszelkiej postaci. Nawet carpaccio z buraczków też bardzo lubię. Także na drugi raz, jak będę robiła tą sałatkę, to przede wszystkim nie będę mieszała majonezu z jogurtem, odsączę dobrze Matiasa i mniej tych buraczków, które też puszczają sok. I to wszystko robi się później takie czerwone na drugi dzień. Także to prawie tak nie za bardzo mi się podobało, no. Także tyle. Ale była naprawdę smaczna i wszystkim smakowała, nikt nie narzekał, tylko że ja tak zauważyłam. Ale polecam, polecam. Jeżeli ktoś będzie chciał, to polecam ten mój przepis. Jest naprawdę, śledzie pod pierzynką są przepyszne.